Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Chciałem dziś porozmawiać z księdzem arcybiskupem o nowym modelu rodziny i tak, tak przewrotnie nazywam on, ona i pies i konsekwencjach, do czego to może prowadzić. No właśnie, ten nowy model rodziny, który jest nam serwowany przez media, celebrytów i światopoglądową lewicę, do tego jeszcze uczłowieczanie zwierząt, nowomowa z tym związana, taki tak zwany psimamizm, moda na jedno lub żadne dziecko. No do czego to może prowadzić? A kontekst szerszy jest taki jednocześnie, że jak wynika z raportu O N Z, już za pięćdziesiąt lat światowa populacja ma osiągnąć nieco ponad dziesięć miliardów ludzi i zacząć spadać. Z wcześniejszych badań wynikało, że wzrost populacji potrwa jeszcze około stu lat, co najmniej do dwudziestego pierwszego wieku, a teraz jest mowa, że no już tylko następne pięćdziesiąt lat. Czy teraz, no właśnie to główne pytanie, czy można wiązać spadek liczby urodzeń z odejściem od wiary w Boga, czy możemy mówić o celowej depopulacji?
Znaczy, założycielem, szefem, e, projektantem e, rodziny prawdziwej jest Bóg. On stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, mężczyznom i kobietom stworzył ich. Nie ma siedemdziesiąt rodzajów, nie ma żadnego genderyzmu, jest taka rzecz. To jest Boże i naturalne prawo, tak jak w przyrodzie to same. Da, zwierzęta mają samca i samicę, nic więcej. Wszystko inne to, to po prostu bezużyteczne, jałowe i nic nie przynosi. Da? Jeżeli u Żydów było tak, że jakaś Żydówka nie miała dzieci, to była hańba dla tej rodziny, kara Boża. I starali się za, wszelkie, za wszelką cenę mieć dziecko. Pamiętam, jak to było z Zachariaszem i Elżbietą, kiedy nie mieli dzieci, to Pan Bóg mówi, że będziesz miał. Jaka to potem była cześć dla tej Elżbiety, która była już nieplodna, czy, czy Sara, która była nieplodna, na, na, nagle otrzymała prawie w stuletnim wieku syna swego, nie? Ludzie dążyli do tego, żeby mieć. Każda zwierzyna, ptak, ryba dąży do tego, żeby zostawić po sobie potomstwo. A człowiek ma po prostu zadanie takie. Plódźcie się, rozmnażajcie się, napełniajcie ziemię, czyńcie ją sobie poddaną. To znaczy czerpajcie z ziemi wszystkie źródła potrzebne wam dla, dla życia, ale rozmnażajcie się, plódźcie się i no, róbcie sobie tam e, w rodzinie to, co do was należy. Tak, taka jest zadanie od Boga. Natomiast zadanie od diabła jest inne. No, oczywiście dzisiejsza agenda diabelska działa, O N Z-owska, szwabowska i nie wiadomo jak, jaka jeszcze, masońska jednym słowem. Te, które wrogowie Bożego planu i, i sługi diabła, tak. Jak ich nazwać tam, jak nie nazwiesz, to, to jedno to samo. Czy w lep daje się, czy, czy po łbu, no jaka różnica? To samo. Dlatego to jest taka rodzina, ja, ty, no jeszcze tak niby jest tam mężczyzna i kobieta i pies albo kot. To to nie jest rodzina wcale, to jest po prostu taka zabawa, jak, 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 jak kobieta mówi, że była na urlopie, ale musieli wziąć, wziąć sobie kotka, bo nie, mo nie można było w domu zostawić. I to było dla nich kłopot wielki, bo ten kotek chciał jedno to, drugie tamto, trzecie tamto. A oczywiście w domu jeszcze mo można mu posłużyć, a gdzieś tam w innych miejscach trudno mu posłużyć. Chociaż jakby wszystkie sprawy już więcej kotom i psom służą, czym ludziom, nie? A szczególnie jakimś biednym tam na marginesie. Dlatego wszystko już jest do tego przygotowane, żeby psy i koty byli najważniejsze. No jeżeli człowiek jedzie na urlop i bierze sobie kota, to jaki to może być urlop, jeżeli to dal, dal, dalsza jest służba dorosłych ludzi jakiemuś zwierzętku, który może poprosić kogoś, no niech zostanie tam na twojej posłudze, tam daj jemu jeść i wystarczy. A normalny kot będzie łowił myszy i też, też przetrwa. Wody się napije i wie, gdzie się schować od deszczu i wie, gdzie się schować od słońca. Pies u mnie był tam przywiązany tam w Kazachstanie i on wiedział, kiedy cień idzie, on od słońca chował się w cień. A kiedy było zimno, świeciło słońce, to wychodził na słońce. Nie trzeba było jego uczyć, on wiedział, co ma robić. A dzisiaj ten model stwarzają te ludzie, którzy depopulacją się zajmują. No bo trzeba zniszczyć im do miliarda ludzi, a po co karmić tych, których tam niepotrzebno karmić? A kto to postanowił? No Szwab, ma osiemdziesiąt lat chłop, już jakoś na schyłku wieku, bliski śmierci, a on jeszcze nie bije się w piersi, nie prosi Boga przebaczenia? Przecież w piekle siedzi dziad stary, jak to się mówi, swoim wyuzdaniem. Do czego, do tego, do czego ty dążysz, co ty w ogóle propagandujesz? A ludzie się poddają temu. Bo dziecko co robi? Dziecko zabiera wolność. Z dzieckiem trzeba siedzieć. Model rodziny kiedyś był taki, że ona siedzi w domu, mąż pracuje. Bo jakby mąż otrzymywał za żonę tam, tą opłatę, którą żona otrzymuje, To byłby miał więcej, przyniósłby do domu i męża, i żony opłaty na jakimś przedsiębiorstwie i wtedy by dzieci byli bogactwem państwa i, i wszystkiego, a nie koty i psy. Bo koty i psy nic nie przyniosą. Tym bardziej te koty i psy raczej wykastrowane i oni tylko się nadają do zabawy. Do zabawy. Dlatego, że taka rodzina między sobą jeszcze się zabawia kotami i psami, to prowadzi to do wyuzdania ludzkiego umysłu, sumienia i, i, i tożsamości i prowadzi tylko do grzeszności. No przecież cały internet jest zapełniony tym, jak, jak kobiety śpią z psami, z kotami, tam e, jakieś inne rzeczy, jakich tam koty, psy oblizują tam na, na wszystkie możliwe i niemożliwe sposoby. No to znaczy, jeżeli to taki model jest, to znaczy ja mam pieniędzy, pracuję w jakimś urzędzie, a dzisiaj to jest modne. Nawet ludzie, tak spotykam się z normalnymi ludźmi, którzy mówią, że dzisiaj porozmawiać z kimkolwiek nie ma możliwości na jakieś tematy takie przyzwoite. Nawet mówi jedna rodzina, że u nich byli jakaś tam robotnicy z jakiejś firmy, wykonywali jakieś prace. I żeby z tymi mężczyznami się porozumieć, to trzeba było zagadać o kotach, o psach i wtedy był od razu temat podniesiony. A jaki, a jaki ty masz typ takiego kota? A u mnie taki wygórowany, tam ja nie wiem, prosto jak to się mówi, z najwyższej półki. Tak, u mnie taki, o, ja to ja też będę się starał kupić innego. I tylko na tym tle zawiązywała się rozmowa. Znaczy, jaki, jaki to jest upadek człowieka, ludzkości i ludzie chętnie do tego idą. Oni nawet nie, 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 nie mają wysokich tematów do rozmowy. Tematów zbawienia, tematów tego, co się dzieje w świecie. Bo jak ludzie rozmawiają o kotach i psach, to oni tylko będą mówić, kiedy zabraknie karmy dla psów i kotów, wtedy mogą do władzy wystąpić, że karmy brakuje. Ale będą sami umierać i głodne, to oni karmę psiaczą zjedzą i kociaczą, tylko żeby, jak to się, bo tam jeszcze będą dodawać. A normalnie ludzie powinni coś produkować. Trzymać prosiaczku, trzymać krowę, trzymać kozę, trzymać kurę, trzymać kaczki, gięci, tak jak to robi się wszędzie po świecie. Wszędzie po świecie to się robi, tylko w Europie, która już zatraciła wszystkie e, zmysły e, normalności, poszło zupełnie w innym kierunku. Dlatego Europa próbuje jeszcze dalej w konwulsjach e, rodzić tę hybrydę taką diabelską, która niby wydaje się im, że ona na cały świat jest najwięcej ważniejsza i bierzcie wszystkie, to my dbamy o wszystkie wasze wyuzdania, żeby byli tylko takie, jak wy chcecie. Wszystko od diabła pochodzi, nie od Boga. Bóg dał inne narracje. Czytałem o jednym takim e, W Stanach Zjednoczonych takie ludzie, które tam, znaczy, nie pamiętam nazwiska tego teraz, bo to takie troszkę nie, nie, nietypowe. Oni mają takie stare obyczaje. Ten, który nagrał ten program, on nie mówi tam, znaczy, że e, jaka ich wiara, jakoś tam w tym programie nie wskazano. Może w innych gdzieś było wskazane i w tym nie. Że oni mają, mężczyźni dominują, kobiety podporządkowanie, rodzi się masa dzieci, nie mają internetu, nie mają telewizora. Oni pracują na roli, e, wydają za mąż tak, jak to było kiedyś. No, oczywiście, lepiej, żeby to było po miłości, bo Pan Bóg z miłości stworzył, stworzył świat i człowieka i człowiek mógł sobie z miłości wybierać. A i taki tam, w takiej tej oddzielnej grupie religijno-społecznościowej jest ponad trzysta tysięcy ludzi.
To Amisze pewnie, tak? Taka, taka wspólnota protestancka.
Tak, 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 to dokładnie. Tak, tak, tak. Ja nawet rozesłałem innym swoim znajomym ten filmik, niech zobaczy, jak to było jeszcze niedawno. I oni zachowują to i oni walczą z tym, żeby świat ich nie zepsuł. Oni trzymają się swoich tradycji. Nie wiem, jakie oni wiarę, bo tam niby mężczyźni prowadzą jakiś kult tam, da? Ale nie wiem, w tym programie nie było nagrane, akurat wczoraj zobaczyłem, teraz mi się przypomniało. Ale w katolickim kościele właśnie taka powinna być model rodziny. Jeżeli kobieta może pracować, bo niektórzy pracowali, jeszcze dzieci, dzieci rodzili i władza nie, nie miała to im za złe. Bo dzisiaj firmy, które powiedzmy najm, najm, najmują najemników do siebie, oni nie, nie są chętni, kiedy kobiety brzemienne, kiedy mają znaczy, opatrywać dzieci swoje tam kilka miesięcy, dopóki znowu wrócą na pracę. Oni chętnie by chcieli, żeby tych dzieci nie było. Dlatego niektóre kobiety ciągle zaczynając karierę nie rodzą, potem by chcieli rodzić, już nie mogą rodzić, zaczynają rodzić z próbówki, nie wiadomo z czego. A potem, kiedy nie mogą rodzić, to już jak to się mówi, żyją tak, jak, jak, jak firma tego chce, tylko dla siebie, żeby jeść, pić i z kotami się zabawiać, bo wtedy jak nie ma dziecka, którego może poglaskać, przekazać jemu miłość, to musi kotkowi przekazać i kocik chociaż tam zamurlyczy, będzie tak, jak to się udawał jakieś znaki, symboli, że kocha swego gospodarza. Popróbuj mu nie dać jeść, to będzie na niego wrzeszczał, miał, miauczył i będzie, będzie agresywny. Ale dopóki dajesz, to on będzie ciebie tam laszczał się, będzie wszystkiego, ze wszystkiego zadowolony. Ten model właśnie specjalnie jest stworzony Przez te elity, w nawiasach mówiąc, światowe, bezczelne elity diabelskie, które na, narzucają model rodziny nie od Boga, a od diabła, a żeby niszczyć płodność, niszczyć wszystkie inne, na wszystkich szczeblach. Medycynie, pigułki różne, wszystko inne, żeby tylko zniszczyć e, reprodukcję człowieka w pokoleniach. I potem nie ma, nie ma pokoleń, psy, koty, samotna kobieta, pies, który jej wszystko zadowoli, jej i seksualność zadowoli, i wszystkie inne sposoby. Brzydko mi o tym mówić, ale to, to jest prawda, która dzisiaj jest dominująca. O tym jakby wstyd mówić, ale Kościół katolicki musi te rzeczy mówić na, na wszystkich szczeblach, alarmować do ludzi, żeby ludzie wiedzieli, jakie ich czekają e, niebezpieczeństwa w życiu. Tak jak nas nieraz tam mówi się, wyjdziesz tam, ostrożnie, żeby nie upadł. Nawet na, na, na stacji kolejowej jakaś e, sprzątaczka pomyje podłogę, napisał ostrożno, ślisko, żeby nie upaść, bo potem będzie odpowiadać za to. A człowiek, który nikogo, nikt jego nie uprzedza, że to może być ślisko na twojej drodze, może być niebezpieczeństwo, nikt nie uprzedza, bo tym, którzy stwarzają taki model, im o tym nie, nie, nie zależy, a te, które powinni troszczyć ich rodzice i Kościół, oni dawno z tego zrezygnowali. Dlatego jest taki status quo, jest taki wakuum, który zapełnia właśnie psiaczo, kociacza, taka jeszcze nie wiadomo jaka będzie tam e, e, agenda i ludzie staną się takimi zwyrodnialcami, takimi nie pies, nie kot, a coś takiego pośrednie między tym i tamtym. I to same największe niebezpieczeństwo. Tylko to mogą zrozumieć te, które mają jeszcze troszkę mózgu i troszkę woli. Te, które mózg dawno stracili i woli już nie mają, dla nich to nic nie przemówi. Niestety. Z wielkim bólem to mówię, ale taka jest prawda. Amen.
Dziękuję księdzu arcybiskupowi.
Bogu niech będą dzięki.